Moi rodzice nienawidzą, gdy wychodzę z przyjaciółką mojej siostry, Złotą, jako zemsta. Ale kiedy moja siostra próbuje coś zrobić, wszystko kończy się tragicznie dla nich. Urodziłem się z niepełnosprawnością, a moi rodzice, David i Caroline, nigdy nie przestali mnie za to karać. Kiedy miałem cztery lata, przeprowadzili testy i odkryli, że mam niski poziom testosteronu, więc wykorzystali moją starszą siostrę, żeby to naprawić, w cudzysłowie. Pewnego Bożego Narodzenia, kiedy miałem dwanaście lat, oboje poprosiliśmy o nowe rowery. Oczywiście, ona dostała swoje, było to jaskrawo fioletowe, lśniące z dużymi kołami i wszystkim, co można sobie wyobrazić. Tymczasem ja dostałem różową koszulkę, na której było napisane „Braciszek jest”. Ich metoda była prosta, niszcząc moją samoocenę w jakiś sposób, miałem się odbudować i w ten sposób przywrócić swoją męskość i poziom testosteronu. Ale jak prawdopodobnie się domyślasz, ich metoda wyszła strasznie źle. Stawałem się coraz bardziej przygnębiony i pełen lęku, im więcej mnie prześladowali, chociaż im to już nie przeszkadzało. W pewnym momencie ich leczenie przerodziło się w skrajny faworyzm i prawie całkowite emocjonalne porzucenie. Raz w szkole jest dostała B na swoim świadectwie. Moi rodzice zapłacili za bejnę na zamówienie, które zawiesili w domu, na którym było napisane „Nasza córka dostała B” z jej zdjęciem na końcu. A kiedy wróciłem do domu z samymi A, zgadnij, co dostałem. Podpowiem ci, to dwie słowa, zaczynają się na A i kończą na gówno. Jeśli zgadłeś gówno, to się mylisz, bo było to nawet mniej niż to. Oboje rodzice zniszczyli mój pokój za to, że nie dostałem A ze wszystkich przedmiotów. Potem prawie nic mnie już nie zaskakiwało. Nawet kiedy zostałem przyjęty na porządną uczelnię z częściową stypendią, moi rodzice nazwali mnie swoją największą rozczarowaniem za to, że nie zdobyłem pełnego stypendium. Tymczasem jest praktycznie porzuciła uniwersytet i używała wymówki, że chce wziąć rok przerwy, który przerodził się w pięć lat. Z okazji tego zorganizowali jej imprezę i kupili jej nowego laptopa na jej kreatywną podróż. Ale wtedy pojawiła się jedna z nielicznych, nieco lepszych części tej historii. Udało mi się przeprowadzić tak szybko, jak to było możliwe, pracując w różnych miejscach i uczęszczając na zajęcia, żeby się utrzymać. Ale kiedy nie mogłem sobie pozwolić na powrót do domu na święto Dziękczynienia, któregoś roku mój ojciec powiedział: cóż, przypuszczam, że twoje priorytety są gdzie indziej. Nawet po tym, jak nawiązałem dystans, spotkania rodzinne były sesjami tortur, pełnymi subtelnych komentarzy. Nie chodziło o moich rodziców, chodziło o innych członków rodziny, którzy mnie szanowali i chcieli. Niektóre komentarze brzmiały: wciąż pracujesz w tej podstawowej pracy? A ona myśli o otworzeniu własnej butikowej? Jest taka przedsiębiorcza. Jeśli dostawała awans, nagle miała niesamowitą możliwość na horyzoncie.
Jeśli zaczynała spotykać się z kimś, od razu była w poważnym związku, chociaż prawdopodobnie przespała się z nim w jego samochodzie, pod drzwiami domu moich rodziców. Kiedy mnie awansowano, odpowiedziała, cóż, w każdym razie, właśnie skontaktowali się ze mną z niesamowitego startupu, ich pensja prawdopodobnie przekroczy to, co kiedykolwiek zarobisz. Oczywiście stanowisko, o którym wspomniała, nigdy nie istniało. Kiedy w końcu dostałem pracę swoich marzeń, po latach starań, popełniłem błąd, wspominając o tym podczas obiadu rodzinnego. Moja mama powiedziała, cóż, ale słyszałaś o Jess? Poznała sukcesyjnego przedsiębiorcę, który ma kontakty wszędzie. Ten mężczyzna okazał się być Duet, to nie jego prawdziwe imię, ale kiedy opowiem ci o nim, zrozumiesz. Nie był to sukcesyjny przedsiębiorca, pracował w sprzedaży w średniej wielkości firmie papierniczej, ale z tego, jak o nim mówili moi rodzice, pomyślałbyś, że to następny Elon Musk. Ich ślub był wystawnym wydarzeniem, na które moi rodzice nie szczędzili wydatków, tymczasem ja wciąż spłacałem swoje pożyczki studenckie. Ale potem poznałem jedną z przyjaciółek Jess, a to, co się stało potem, na zawsze zmieniło dynamikę naszej rodziny, ponieważ Jess nie była szczęśliwa. Josephine była wszystkim, czego chciałem, mądra, zabawna, współczująca i piękna. Poznaliśmy się na weselu Jess. Nie jesteś zbyt towarzyski, prawda? Zapytała, pijąc swoje wino. Nie bardzo w świecie jest, odpowiedziałem, zanim mogłem się powstrzymać. Zamiast się zdenerwować, zaśmiała się szczerze. Ach, musisz być tym tajemniczym bratem, o którym słyszałam, tym, który podejmuje konwencjonalne decyzje życiowe. Kiedy zaczęliśmy się spotykać, moi rodzice przewidywalnie robili sarkastyczne komentarze na temat tego, jak ona się zadowala i zastanawiali się, co ona we mnie widzi. Jest taka kulturalna i dobrze podróżująca, skomentowała moja mama po poznaniu Josephine. Zadziwiające, że interesuje się kimś takim jak ty, lokalnym. Słowo lokalny zabrzmiało jak choroba terminalna. Mój ojciec był bardziej bezpośredni, wiesz, ile zarabiasz w tej pracy? Kobiety takie jak ona zwykle mają wyższe oczekiwania. Ciekawie jest stała się bardzo zainteresowana moim życiem, ciągle pytając o Josephine. Dzwoniła bez zapowiedzi, podobno, żeby się poznać, ale każda rozmowa zamieniała się w pytanie o pracę Josephine, jej rodzinę, jej hobby. Josephine i ja zamieszkaliśmy razem po tym, jak zaczęliśmy się spotykać. Przez rok nasze mieszkanie nie było luksusowe, było to jednoosobowe mieszkanie w przyzwoitej dzielnicy. W końcu pomyślałem, że mogę mieć życie, które zawsze chciałem, dobrą pracę, kochającą partnerkę, może dzieci kiedyś. Oświadczyłem się jej w naszą piątą rocznicę, podczas spokojnej kolacji w domu. Przez miesiące oszczędzałem na pierścionek nic przesadnego, ale piękny szmaragd, który pasował do jej oczu, osadzony w białym złocie. Ukryłem go w jej ulubionym deserze, czekoladowym suflecie, który w tajemnicy ćwiczyłem robić kilkanaście razy. W tajemnicy zaplanowaliśmy długie narzeczeństwo, chcąc dać sobie czas na zorganizowanie ślubu. Nie spieszyło nam się.
Mieliśmy przed sobą całe życie. Przynajmniej tak mi się wydawało. Kiedy powiedzieliśmy mojej rodzinie o naszym zaręczynach, reakcje były bardzo wymowne. Mama uśmiechnęła się sztucznie i powiedziała, jakie to urocze, tonem, który sugerował coś zupełnie innego. Tata mruknął, to dobrze, i wrócił do oglądania meczu. A potem była najbardziej dziwaczna reakcja, jest nam pogratulowała, ale jej uśmiech był dziwny, niemal drapieżny. Zignorowałem to, myśląc, że to może tylko moja niepewność. Pokaż pierścionek, zażądała Jess, chwytając rękę Josephine. Obejrzała go krytycznym okiem. Jest ładny, prosty. W sumie pasuje do twojego stylu. Później usłyszałem, jak moja matka mówiła do Josephine, nie spiesz się, kochanie. Wciąż jesteś młoda, a dla kogoś takiego jak ty są tam jeszcze wiele możliwości. Następny rok był pełen stresu, organizacja ślubu i napięcie w pracy. Josephine i ja pracowaliśmy długie godziny, żeby zaoszczędzić na wesele i zaliczkę na dom. Rzadko się widywaliśmy, ale myślałem, że to tylko przejściowa faza. Każdy związek ma trudne momenty, prawda? Kiedy zaproponowałem weekendowy wypad, by się zbliżyć, Josephine wydawała się niezdecydowana. Nie wiem, czy teraz dam radę się wyrwać. Mam dużo zaległości w pracy. Zrozumiałem. Oboje budowaliśmy swoje kariery, a to czasem oznaczało poświęcenia. Po ślubie możemy pojechać, powiedziała. Ufałem jej całkowicie. Nigdy nie przeszło mi przez myśl, że mogłaby mnie zdradzać. Zwłaszcza nie z mężem mojej własnej siostry. Pewnej nocy obudziłem się około drugiej w nocy i zobaczyłem, że jej strona łóżka jest pusta. Poszedłem do salonu i znalazłem ją skuloną na kanapie, intensywnie szepczącą do telefonu. Kiedy mnie zauważyła, podskoczyła, jakby przyłapano ją na kradzieży. Przepraszam, obudziłam cię? Zapytała, szybko chowając telefon. Rozmawiałam tylko z koleżanką o sukniach druhen. Była druga w nocy. Ale znałem jej koleżankę i nie było niemożliwe, że zadzwoniłaby o tej godzinie, jest, powiedzmy, trochę chaotyczna. Ale to był sygnał ostrzegawczy. Kolejnym było to, że Josephine nagle zaczęła interesować się życiem Jessie i Dwighta. Wspominała o nich w rozmowach, sugerowała podwójne randki i spotkania rodzinne, których wcześniej unikała. Powinniśmy zjeść kolację z Jessie i Dwightem w ten weekend, mówiła mimochodem. Wpadłam na Dwighta w tej kawiarni niedaleko mojego biura. Wspomniał o nowej restauracji, którą chcieliby wypróbować. Wydawało mi się dziwne, że Dwight był w kawiarni oddalonej o trzydzieści minut od jego pracy. Około trzy miesiące temu Josephine zaczęła się dziwnie zachowywać, była drażliwa, rozkojarzona i miała ciągłe mdłości. Byłem podekscytowany, myśląc, że może jest w ciąży. Nie staraliśmy się o dziecko, ale rozmawialiśmy o tym, że kiedyś będziemy je mieć. Zacząłem marzyć o byciu ojcem. Pewnego ranka znalazłem ją wymiotującą w łazience.
Trzymałem jej włosy i pocierałem ramiona, by ją pocieszyć. Myślisz, że powinniśmy zrobić test? Zapytałem, starając się nie okazywać zbytniego podekscytowania. Spojrzała na mnie z paniką w oczach. Nie chcę mówić, to pewnie tylko wirus żołądkowy albo zatrucie pokarmowe. Ale objawy nie znikały, unikała wina do kolacji, robiło jej się niedobrze od zapachu kawy i często ucinała sobie drzemki. Aż pewnej nocy usiadła ze mną i, płacząc, powiedziała mi prawdę. Była w ciąży, ale to nie było moje dziecko. Kiedy zapytałem, kto jest ojcem, załamała się, płakała i wyszeptała, to mąż Jess Dwight. Mąż mojej siostry. Josephine przytaknęła, tak mi przykro. Nigdy nie chciałam, żeby to się stało. Po prostu, po prostu się wydarzyło. Jak długo to trwa? Zapytałem. Trzy miesiące, przyznała, patrząc w podłogę. Josephine próbowała to wyjaśnić przez łzy. Najwyraźniej wszystko zaczęło się na naszej imprezie zaręczynowej. Mąż Jess, Dwight, osaczył Josephine, mówiąc jej, że popełnia błąd wychodząc za mnie. Grał na jej niepewności, mówiąc, że on może jej dać wszystko, czego ja nie mogę. I uwierzyłaś mu? Zapytałem z niedowierzaniem. Po sześciu latach razem uwierzyłaś w to, co mówił o mnie? Na początku nie, ale był uparty. Wysyłał mi wiadomości, robił komentarze, że zasługuję na coś lepszego, że twoja rodzina źle cię traktuje, a kiedyś mogą tak traktować nasze dzieci. Żołądek mi się skręcił na myśl o tej manipulacji. Czyli co, on tylko troszczył się o twoje dobro? To wszystko było dla twojego dobra? Nie, oczywiście, że nie. Sprawiał, że czułam się wyjątkowa, pożądana. Mówił, że Jess go nie rozumie, że są praktycznie współlokatorami. Na tym etapie to był klasyczny podręcznik zdrady. Nie mogłem uwierzyć, że Josephine w to wpadła. Nie mogłem uwierzyć, że miałem poślubić kogoś tak głupiego. Gdzie się spotykaliście? Zapytałem, chcąc zrozumieć pełną skalę zdrady. Głównie spotykali się w jego biurze. Czasami w hotelach, jeśli mogli się wymknąć na lunch. Raz w jego domu, kiedy Jess była z wizytą u twoich rodziców. Jess o tym wie? Zapytałem. Josephine pokręciła głową. Nie, przynajmniej tak mi się wydaje. Dwight powiedział, że sam jej powie, kiedy nadejdzie odpowiedni moment. Kiedy będzie odpowiedni moment? Kiedy dokładnie jest dobry czas, by powiedzieć swojej żonie, że spałeś z narzeczoną jej brata i zostawiłeś ją w ciąży? Wyrzuciłem Josephine tej samej nocy. Miałem zamiar to zakończyć. Ciąża nie była planowana. Używaliśmy zabezpieczenia. Najwyraźniej to nie wystarczyło. Wynoś się. Masz trzydzieści minut, żeby zabrać to, czego potrzebujesz. Próbowała dotknąć mojego ramienia. A dokąd mam niby pójść? Nie wiem, Josephine.
Może do biura Dwighta, skoro tak dobrze je znasz. Albo do jednego z tych hoteli, które tak bardzo ci się podobały. To już nie mój problem. Po tym, jak Josephine wyszła, zadzwoniłem do Dwighta. Nie pamiętam dokładnie, co powiedziałem na początku. On próbował zgrywać spokojnego, mówiąc, że to był pijacki błąd, który nic nie znaczył. Kiedy naciskałem, przeszedł do defensywy, mówiąc, może gdybyś był lepszym narzeczonym, ona nie przyszłaby do mnie. Żartujesz sobie? Krzyknąłem do telefonu. Obwiniasz mnie o to, że spałeś z moją narzeczoną? Masz cholerny tupet. Słuchaj, stary, przykro mi, że tak to się stało, ale Josephine i ja połączyliśmy się na poziomie, którego ty i ona nigdy nie mieliście. Ona potrzebuje kogoś, kto dorówna jej ambicji. I tym kimś jesteś ty? Przeciętny sprzedawca, żyjący z pieniędzy moich rodziców. Co dokładnie zamierzasz jej zapewnić i temu dziecku? Bo z tego, co wiem, nigdy w życiu niczego nie osiągnąłeś sam. Zawsze byłeś zazdrosny o to, co mam z Jess, odpowiedział. Teraz mam też Josephine. Pomyśl o tym, gdy będziesz siedział sam w tym żałosnym mieszkaniu, które nazywasz domem. Pojechałem prosto do jego domu, planując zrobić coś, czego prawdopodobnie bym potem żałował. Nawet nie pamiętam, że zatrzymywałem się na światłach albo skręcałem. Myślałem tylko o tym, żeby stanąć twarzą w twarz z Dwightem i zderzyć moją pięść z jego twarzą. Kiedy dotarłem, moi rodzice już tam byli. Dwight zadzwonił do nich pierwszy, wymyślając jakąś historię o tym, jak to Josephine go uwiodła i jak bardzo tego żałuje. I oczywiście oni mu uwierzyli. Wparowałem do domu bez pukania i zobaczyłem ich wszystkich siedzących w salonie, jakby to była jakaś pokręcona interwencja. Moja matka klepała Dwighta pocieszająco po ramieniu, mój ojciec stał z założonymi rękami, a Jess była wyraźnie nieobecna. No proszę, powiedział ojciec. Ktoś w końcu się zjawił. Chciałbyś wyjaśnić, dlaczego grozisz swojemu szwagrowi? Szwagrowi? Masz na myśli człowieka, który przez miesiące spał z moją narzeczoną? Człowieka, który ją zapłodnił, będąc żonatym z twoją córką? Moja matka odwróciła się w jego stronę. Josephine jest w ciąży? Och, biedny Dwight. Co za bałagan narobiła ta dziewczyna. Krzyknąłem na nią, serio? Mówisz to na poważnie? On zdradził twoją córkę z moją narzeczoną. Jakim cudem Josephine jest tutaj jedyną winowajczynią? Nie rozumiesz, pod jaką presją jest Dwight, upierała się mama. A jest ostatnio nie była zbyt obecna. Mężczyźni mają potrzeby. Usprawiedliwiasz to, że zdradził twoją córkę? Zapytałem. A gdzie jest Jess? Czy wie, co jej mąż robił? Ojciec powiedział, że jest na górze i odpoczywa. Matka dodała, jest zrozumiałe, że jest zdenerwowana, ale chce to przezwyciężyć. Tak robią dorośli ludzie.
Nie rzucają oskarżeniami i groźbami. Dwight zgodził się na terapię małżeńską. Bierze odpowiedzialność za swoje czyny, co więcej niż mogę powiedzieć o tobie. Ja? Co ja zrobiłem, oprócz tego, że zostałem zdradzony przez wszystkich, którym ufałem? Matka odpowiedziała, ta sytuacja wymaga delikatności i zrozumienia, a nie twoich typowych napadów furii, Grego. Przeprosiłem jest i ona mi wybaczyła, powiedział Dwight. Josephine i ja popełniliśmy błąd, ale teraz musimy myśleć o dziecku. Odpowiedziałem spokojniej, niż ktokolwiek by się spodziewał, wiecie co? Mam już dosyć. Mam dosyć was wszystkich. To największa głupota, jaką kiedykolwiek zrobiliście i mam nadzieję, że dożyjecie wystarczająco długo, by zobaczyć konsekwencje. Choć dla mnie już nie żyjecie. A jeśli rzeczywiście umrzecie, będę szczęśliwy, bo świat zaoszczędzi trochę tlenu. Zwróciłem się do Dwighta, jesteś żałosny. Tchórz, kłamca i zdrajca, który nigdy w życiu nie zapracował na nic. Myślisz, że coś wygrałeś? Gratulacje, zdobyłeś nagrodę kobietę, która zdradziła swojego narzeczonego. Jestem pewien, że będzie ci całkowicie wierna. Kiedy w końcu dotarłem do domu, miałem dziesiątki nieodebranych połączeń i wiadomości. Josephine błagała o drugą szansę. Dwight przeplatał przeprosiny z oskarżeniami. Większość wiadomości była od moich rodziców, którzy żądali, żebym dorósł i naprawił sytuację. Moja matka napisała, Josephine jest w kruchej kondycji i potrzebuje wsparcia, a nie osądu. Mój ojciec był bardziej bezpośredni, to dziecinne zachowanie kończy się teraz. Masz się pojawić na niedzielnym obiedzie, przeprosić Dwighta i rozwiązać to jak mężczyzna. Były nawet wiadomości od Jest, co mnie zaskoczyło. Wybaczyłam Dwightowi i ty też powinieneś. Josephine popełniła błąd, ale dziecko jest niewinne we wszystkim. Musimy się zjednoczyć jako rodzina, mówili. Zignorowałem ich wszystkich. Prawie nic nie jadłem ani nie spałem. Zadzwoniłem do pracy, mówiąc, że jestem chory i wykorzystałem cały dostępny urlop. Nie mogłem nikomu spojrzeć w oczy ani tłumaczyć, co się stało. Po tygodniu izolacji zadzwoniła do mnie osobiście moja szefowa. Martwimy się o ciebie. To do ciebie niepodobne. Czy możemy jakoś pomóc? Po wysłuchaniu mnie zaproponowała mi tymczasowe przeniesienie do biura w innym stanie. Zasugerowała, może pomoże ci trochę dystansu. Weź kilka miesięcy, uporządkuj myśli. Twoje stanowisko będzie czekać, kiedy będziesz gotowy wrócić. Zgodziłem się natychmiast. Minęły teraz trzy miesiące. Przeprowadziłem się do nowego mieszkania, zmieniłem numer telefonu i rozpocząłem terapię, by przepracować to wszystko. Ale moja rodzina nie daje za wygraną. Pomimo moich prób odcięcia kontaktu, wciąż wdzierają się w moje życie. W jakiś sposób namierzyli adres mojego nowego miejsca pracy, prawdopodobnie przez znajomych moich rodziców, którzy wydają się być wszędzie. Zaczęli pojawiać się w mojej pracy, próbując zorganizować zasadzkę i wymusić pogodzenie się.
W zeszłym tygodniu moja matka osaczyła mnie, gdy wychodziłem z biura. To już trwa wystarczająco długo, powiedziała. Josephine jest w szóstym miesiącu ciąży. Potrzebuje zamknięcia, Dwight też. Odpowiedziałem, już im dałem zamknięcie. Nazywa się wyrzucenie ich z mojego życia. Odpowiedziała, jak możesz być tak samolubny? To już nie chodzi tylko o ciebie. W to zaangażowane jest niewinne dziecko. Przypomniałem jej, dziecko, które by nie istniało, gdyby Dwight nie wsadził swojego w moją narzeczoną. To nie moja wina. Wysłali nawet latające małpy w postaci dalszych krewnych, żeby wzbudzić we mnie poczucie winy. Nie wiem, co im powiedziano, ale nie obchodziło mnie to, nie chciałem z nimi rozmawiać, więc nigdy się nie dowiemy, jakie kłamstwa im wmówiono. Wczoraj dostałem wiadomość od Josephine. Urodzi dziecko i planuje współdzielić opiekę z Dwightem. Wiadomość była pełna przeprosin i usprawiedliwień, włącznie z tym, jak ona i Dwight odnaleźli prawdziwą miłość poprzez tę trudną sytuację. Miała nawet czelność zasugerować, że wszyscy moglibyśmy kiedyś być przyjaciółmi. Jej wiadomość brzmiała mniej więcej tak: wiem, że to nie tak miało wyglądać. Nikt z nas nie planował, żeby wszystko się tak potoczyło, ale czasem życie skręca w nieoczekiwanym kierunku. Dwight i ja odnaleźliśmy razem coś prawdziwego i mamy nadzieję, że ty też znajdziesz szczęście. Aha, dziecko to chłopiec, tak przy okazji. Myślimy, żeby nazwać go David jak twój ojciec. Bardzo byśmy chcieli, żebyś był częścią jego życia jako wujek. Jestem na skraju załamania. Część mnie chce całkowicie zerwać wszystkie więzi i zacząć od nowa gdzieś daleko. Może przeprowadzka na drugi koniec kraju, zmiana nazwiska i budowanie nowego życia, gdzie nikt nie zna tej katastrofy. Ale inna część mnie jest tak wściekła, że chce zostać i walczyć, żeby pokazać, jak popieprzona jest cała ta sytuacja. Ale dystans wydaje się nie wystarczać, wciąż znajdują sposób, by wniknąć w moje życie. Już nie wiem, co robić. Zdrada wpłynęła na każdy aspekt mojego życia. Nie mogę spać bez leków. Nie znoszę być sam na sam ze swoimi myślami. Nawet nie rozważałem ponownego umawiania się z kimkolwiek. Logicznie rozumiem, że dziecko nie jest winne. To nie wina tego dziecka, że jego rodzice to kłamcy i zdrajcy. Ale nie potrafię czuć się dobrze z jego istnieniem. A co ciekawe, jest milczy. Terapia par małżeńskich okazała się dla Dwighta tylko pretekstem, żeby zakończyć związek z Jess i zacząć nowy z Josephine. Aktualizacja pierwsza. Otrzymałem mnóstwo próśb o aktualizację, więc postanowiłem ją napisać tylko dlatego, że myślę, że może być tego warta.
Próbowałem zapomnieć o całej sprawie, ponieważ mój terapeuta powiedział, że rozmyślanie o tym tylko pogarsza moją sytuację. Jednak nie uznał za zły pomysł napisanie tego na Reddicie jako formy terapii. Powiedział, że nigdy wcześniej nie próbował tego z pacjentem, ale warto spróbować. Chociaż nie wiem, czy powinienem mu to pokazać do przeczytania, planuję użyć tutaj mocniejszych słów. Mam teraz lepszy stan psychiczny i mogę sobie pozwolić na inny język niż tylko użalanie się nad życiem, które mnie spotkało. Rok z dala od szaleństwa mojej rodziny może zdziałać cuda. Chociaż nie mogłem uniknąć dowiedzenia się o kilku rzeczach i to od najbardziej nieoczekiwanej osoby, mojej siostry Jess. Po tym, jak została porzucona przez naszych rodziców, jako pierwsza odkryła ich toksyczność. No cóż, nie kosztowało ją to zbyt wiele, tylko kilka lat i fakt, że jej rodzice wymienili ją na Dwighta i Josephine. Mała rzecz. To ona była tą, która miała z nimi najwięcej kontaktu. Najpierw przez rozwód, a po drugie, bo była trochę mściwa. Ja sam przyglądałem się temu wszystkiemu z cienia, patrząc, jak wszystko płonie. Muszę przyznać, że rozbawiło mnie to, co robiła Jess. Rozwód był brutalny, szczególnie po przeprowadzeniu testów D N A. Josephine była tak niewierna, że jeszcze przed testem wiedziała, kto jest ojcem, nie miała co do tego żadnych wątpliwości. Niedługo po rozwodzie z Jess, oni zaplanowali dość szybki ślub. Chcieli pobrać się tuż przed narodzinami dziecka, więc wszystko zorganizowali w prosty sposób. Mój ojciec nawet odprowadził Josephine do ołtarza. Tak bardzo oderwani od rzeczywistości byli moi rodzice. Przecież to nawet nie jest ich biologiczny wnuk. To dziecko dwóch osób, które zdradziły ich dzieci. Powiedziałem mojemu terapeucie, że jeśli uda mu się ich przebadać, to czeka na niego Nagroda Nobla z jego nazwiskiem. Odpowiedział, że to byłby konflikt interesów, czy coś w tym stylu, więc zapytałem go, czy zna jakiegoś zoologa z uczelni, na której studiował, może on będzie mógł ich przebadać i uzyskać jakieś wartościowe informacje, przynajmniej po to, żeby życie moich rodziców miało jakiś cel. Bo jak dotąd pokazali, że są warci tyle samo żywi, co wrzuceni do wulkanu. Ale zemsta jest zaczęła się od rozwodu, wycisnęła z Dwighta wszystko, co się dało. Dlatego moi rodzice musieli zapłacić także za ten ślub. I kiedy mówię, że wycisnęła wszystko, nie mam na myśli tylko pieniędzy, odebrała mu nawet pracę. Przespała się z kilkoma mężczyznami z jego firmy, co wywołało trochę prześladowań. Cóż, trochę to nie jest dobre słowo, żeby opisać całe to prześladowanie, jakie go spotkało, bo jego była żona woli innych mężczyzn, a nie jego. Uwierz mi, mówienie na niego mój były szwagier Dwight było czystą satysfakcją. Ale jeśli myślałeś, że zemsta się na tym zakończyła, nie wychodź tak szybko. Jess przekonała kilku swoich znajomych, że Josephine jest łatwiejsza niż oddychanie i nie mieli większego problemu zaciągnąć ją do łóżka.
Josephine to naprawdę łatwowierna dziewczyna, a przy braku pracy Dwighta łatwo było poczuć się docenioną przez innych mężczyzn. Jest zadbała o to, by wszystkie dowody trafiły do Dwighta. Wysłała mu też wiadomość ode mnie, Josephine popełniła błąd. Pewnie już cię przeprosiła. Teraz czas pomyśleć o dziecku. Żadnych głupot typu rozwód z żoną. Dziecko jest najważniejsze. Cóż, wygląda na to, że byłem bardziej zaangażowany w tę zemstę, niż sam przed sobą przyznałem. Ale czy myślisz, że biedny Dwight wziął sobie do serca to, co mu napisałem? Że przemyślał wszystko i zareagował dojrzale? Oczywiście, że nie. Złożył pozew o rozwód i wyrzucił Josephine z domu z dzieckiem i wszystkim. Aż do momentu, gdy moi rodzice ruszyli na ratunek, by ją ocalić i dać jej dach nad głową. W końcu to ich wnuk, prawda? Cóż, nie. To dziecko dwóch okropnych ludzi. Spędziliśmy kilka miesięcy planując drobne zemsty na moich rodzicach, jak na przykład ogłoszenie numeru telefonu mojego ojca z wiadomością: szukasz męskiej miłości. Zadzwoń tutaj. Ale poza kilkoma romantycznymi telefonami, które liczyły na szczęśliwe zakończenie, to było wszystko. Jednak los chciał im odpłacić sam i zrobił to w postaci Josephine, która z powodu całej uwagi, jaką otrzymywała od moich rodziców, a zwłaszcza od ojca, zaczęła się do niego zalecać. Mój ojciec przysięga, że nic nie zrobił, ale moja matka już mu nie ufa. Kolejny rozwód wisi w powietrzu. Musiałem wrócić do pierwszego posta, żeby przypomnieć sobie, co opowiedziała mi matka, ta sytuacja wymaga delikatności i zrozumienia, a nie twoich zwyczajowych napadów złości. Cóż, chyba sama dostała napadu złości, gdy wysłałem jej wszystko z numeru znajomego, nie zamierzałem używać swojego. Przynajmniej mój przyjaciel był w stu procentach gotowy wziąć udział w tej części planu. I tak właśnie wyglądał ostatni rok mojego życia. Byłem bardziej zaangażowany w zemstę, niż przyznałem na początku. Jedyne, w czym nie uczestniczyłem, to że moja siostra przespała się z tamtymi facetami, ale to ja powiedziałem jej, że powinniśmy znaleźć sposób, by Dwight stracił pracę, żeby sprawdzić, jak długo Josephine z nim wytrzyma. Wykonanie tego było już całkowicie jej pomysłem. Myślę, że gdybym miał zatytułować moją historię, to brzmiałaby prawie był ślub i trzy rozwody. Chociaż już straciłem rachubę, ile rozwodów spowodowała Josephine i z iloma ludźmi się przespała. Kolejny temat do badań. Tak samo jak Dwight, nie możemy teraz o nim zapomnieć. Jeśli mam to zostawić za sobą, nie proście mnie już o więcej aktualizacji. Nie wiem, co się stanie z moimi rodzicami, Dwightem i Josephine. Mogę tylko przypuszczać, że ta głupota związana z dzieckiem Josephine się skończyła, bo moja matka nie może już na nią patrzeć. Prawie tak samo mocno, jak nie może patrzeć na mojego ojca. Jeden rozwód już się zakończył, ten mojej siostry. A dwa kolejne są kwestią miesięcy. Tak czy inaczej te osoby, choć wciąż gdzieś tam są, sprawiają mniej problemów niż reakcja łańcuchowa bomby atomowej. Więc trzymam się od nich z daleka. Z bardzo daleka.